Witam wszystkich na kanale u Dave'a. Jestem znowu nad stawem kolejny raz, niestety, wciąż w tym samym miejscu. <clears throat> Spokojnie, będą też wypady z dzikich wód. Już jutro jadę sprawdzić, czy coś się na dzikich wodach ruszyło, bo na tą chwilę całkowicie się nic nie działo. Przyjechałem tutaj, tym razem będzie to Federek. Spróbujemy z gruntu. Widziałem, że pięknie ryby się spławiały. Jak tu podeszłem, tu uciekła, tu, tu, tu drobnica była bardzo dużo. <clears throat> Jak słychać, chory byłem przez kilka dni, więc się nigdzie nie ruszałem. Nie jestem już w stu procentach zdrowy, ale no kurde, taka pogoda czternaście stopni, mówię nie, muszę jechać. I od razu jak jechać, no to nagram wam jakiś film, zobaczę, czy cokolwiek się dzieje. Mam nadzieję, że coś się dzieje, że uda się na Federka połapać. To nie przedłużam i ruszamy od razu z tematem, bo zostałaby półtora godzinki, a trzeba jak najwięcej nałapać. Lecimy. Już mam wszystko przyszykowane, zanętę, robaki stare jeszcze, bo mówię, tak jak mówiłem, chory byłem. Tu damy jedną na reda. Spróbujemy, może znowu się tym razem uda zielonego przyjaciela szczelić. Jeśli w ogóle będzie coś brało, ale no, raczej przy takiej pogodzie jestem bardzo dobrze optymistycznie nastawiony. Mogę się trochę plątać przez to, że jeszcze przeziębiony z lekka. Dobra, ładujemy kosza bez rzeźbienia. Szybko i konkretnie dzisiaj. I tą tutaj postanowiłem... O, patrzcie, drobnica. Jeszcze taka malutka. Chyba jakiegoś tarła musi być. Dosłownie po centa ma może dwa. I tą dam tu. O. Tam, gdzie ostatnio na spławik łapałem. Dosłownie gdzieś w tamtej okolicy łapałem. I tą tutaj zostawię ten. Ostatnio w tamtym miejscu spławik dał fajne efekty. Dobra, naciągamy. Myślę, że ładnie będzie szczytówki widać. Specjalnie ustawiłem nad wodę, żebyście dobrze widzieli. Drugą. O kurde, co tu się stało? Jak to się tak... To jest szczuka, nie? Nikt nie dotykałem tego zestawu, położyłem go na dnie. Patrzcie to, tu już branie jest, ale przygięło. Ale przygięło, kurde. Patrzcie, jak się żyłka wyluzowała. Ja tu co z zestawem rzeźbię. Tutaj dam na, na białe. Na razie, jeśli będą się te małe ryby uwieszać, to założymy na kukurydzę. Kukurydza już to jest starawa, ale widzieliście to, jak pociągło? Kurde, już może by było. Myślę, ile ich tu dać.
Nie wiem, z pięć? Myślę, że będzie dobrze. Damy grubiej, na większego gada. <laughs> Nie było potem. Merytorycznie to nie ma jakiegoś dużego znaczenia, czy dam trzy czy pięć. Jak ma wziąć, to weźmie. Dobra, lecimy, pyk. Tu zanętka. Zanętę sitowałem prędzej. Też mówię, po prostu nie chciałem tracić czasu. I tą drugą pyk i tam na wprost w tą buteleczkę, tak jakby plus minus gdzieś walę. I ją tutaj daję troszeczkę dalej. To jest mały staw, więc tam gdzie rzuciłem będzie w okolicy, w okolicach dwudziestu pięciu metrów, gdzieś plus minus. Tamtą, ta druga tu poszła może na dwudziesty, może, może osiemnasty, nie wiem. Najwięcej daję orientacyjnie wam odbicie, jak to wygląda. Dobra, co? Nie przedłużam i widzimy się przy pierwszym braniu. Mamy pierwszą rybę. Rzuciłem i dosłownie z opadu. Chyba idzie w tę stronę. Albo spadło. A nie, chyba... Nie wiem, kurde, ciężko stwierdzić. Tak głupio to idzie, że... Nie, wisi tam coś, ale niedużego. O kurde, karaś, rzuciłem się, ucieszyłem. Bo miałem jedno branie. Jedno branko miałem. O, mówię, a, prze, przerzucić trzeba. Tu taki krzak mi wisiał we wodzie był. Mnie wkurzał. Bo coś tam pykało. No i dosłownie rzuciłem z opadu, patrzcie i siedzi. No ale niestety, karaś. A ma śmieszne łuski, zobaczcie, w drugą stronę. Dziwne, tu tak samo. <laughs> I tu też, patrzcie. Dziwne. Jest i on. Płyń kolego, czekamy za większymi. <laughs> Ale pierwsza ryba jest, zawsze coś. Robaki oskubał. Trzy. Dwa jeszcze są ok. Myślałem też, czy siatki nie wrzucić do wody, ale na same takie karasie to trochę słabo, nie? Zobaczę, jak to będzie wyglądać jeszcze kolejne z pięć dziesięć minut, może bym wrzucił. No. Ogólnie będę chciał zawsze jechać i sobie siatkę wrzucić do wody, żeby zobaczyć, ile tych ryb złapać. Na koniec wam pokażę, zawsze to ładnie wygląda. Tylko że cały sęk jest taki, że teraz w początku roku nigdy nie ma pewności, czy uda się w ogóle cokolwiek złapać. I nie chcę też rzucać siatki, na przykład, że się okaże dla jednego karasia srebrnego. <laughs> Ale jakbym wyciągnął na przykład drugiego, czy coś, to coś trzeciego może, to, to wtedy już by miało to więcej sens. Kurde, jak ja nie lubię, jak jest od ziemi wszystko zobaczyć. Jakie łapy uwalone. A no, tak to bywa, tak to jest. Super.
Mamy coś i to nie jest karaś. W sensie na pewno nie taki mały, ale szarpie. Aż krzaka, kurde, jakiegoś uchwyciłem. Na czerwonego. Ale ładnie uderzył. Tak pykał, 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 zaraz jak grzmotnął. Czekaj, co to my tu mamy? Ale tak dziwnie chodzi, bo mega szarpie. Co mamy? Lin! Kurde, tu się gdzieś zawinął. Ach. Kurde, puszczaj. Jest zielony przyjaciel! Huhuhu, yeah, baby! Kurde, patrzcie, tamta miejscówka jednak, tam na lina dobrze działa. Pod tymi krzaciorami. Patrzcie, jest lin. I też nie jest zły. O, już kolego, już, momencik. No, ciekawe, ile będzie miał. Są stare jakieś yy, te trzciny po, po gięte. No patrzcie, jaki linuś. Chyba jest trochę mniejszy od poprzedniego, ale też piękny. Patrzcie, jaki linosław jest. <laughs> Super temat. To jest coś pięknego. O, ale żywy, zobaczcie, ile tu siły ma. Lina odhaczyliśmy. Zobaczcie, nareda, dużo z niego nie zostało. Ale zawsze takie te resztki rzucam do stawu, coś tam se skubnie. Ile kolega masz? trzydzieści pięć spokojnie ma. Nie jest tak samo duży jak tamten, ale równie piękny. Ten jest ładniej wygarbiony od tamtego. Linek mierzy. Nie jest jakiś to wielki gigant, ale za trzydzieści pięć i pół. To jest już fa- fajna rybka. Skoro jest większa sztuka, a mamy godzinę przed piątą, jeszcze ponad godzina łowienia. Ładujemy go do siaty. Może będzie więcej ryb, by pokazać później. Dobra, sieć jest. Szybko tu podpóreczkę dam. Ach, żeby nie cmyknął <laughs> z siatką. O, patrzcie, tak pięknie do kosza, wysoko. O, żeby żaden tu gdzieś nie utknął bez wody. Na pewno jeszcze coś uda się złowić. Patrzcie, no piękny lin, już kawał ryby. Niby cztery i pół centymetra mniejszy od tamtego, ale wagowo może być podobny. A ten jest taki bardziej okazały. Dobra, płyń. Super. Zarzucamy i po kolejne rybki.
Siedzi. Ciekawe co jest. Też tak buzuje? Chyba karaś nie. Ale ładne branie. Znowu pod tego krzaka na czerwonego. O, a może jednak karaś? Ła, karaś. Ale ładny. Patrzcie, taki większy niż tamten. <laughs> Czarny. O, łuski mu brakują. Patrzcie, taki karasiek. Calutki czarny dosłownie. <laughs> Ale jest. Ale branie ładne. Na redzika się skusił. Na białego się nic nie dzieje w ogóle. Więc może tam na kukurydzę spróbuję. Widzę, przy tych krzaczkach lepiej biorą. Ale zawsze jest. O, na czerwonego widzę, coś tu działa. Zostawię kawałek taki, żeby się wijał trochę. O. Zawsze to lepiej wabi. Ale ze środka nic się kurde nie dzieje. Na białego powinny brać, chociaż te karasie. No a nie specjalnie. Coś tam pocykuje, pocykuje, tak próbują, ale szału nie ma. Zobaczcie, one tu biorą tak w tym obrębie. Tych trzcin tam. Cały czas. Ale tak ogólnie z piętnaście minut nic się nie działo. Niestety. Myślę, że tutaj ściągnę, skoro się i tak nic nie dzieje. Spróbujemy na kukurydzę. Może da lepszy efekt. A może po prostu w tamtym miejscu nic nie siedzi. Zobaczcie, białe wiszą, jak wiszą, tak wiszą. Spróbujemy na kukurydzę damy. O kurde, to jakieś rozwalone ziarka. Jedna konkretne. O. No i gitara. I zobaczymy, czy kukurydza da lepszy efekt niż biały. O kurde, <laughs> brakło do klipa z dwadzieścia centymetrów. Za lekko rzuciłem. A dobra, kit z tym. Tam dużego takiego znaczenia nie ma na małym stawie to. Ale woda, kurde, tak bezwieczna, nie? Na spławiczek by się łowiło. O tak. Każde pyknięcie by było widać. No ale już jechałem tu z nastawieniem na Feddera i mówię, nie będę kombinował, nie będę czarował. Następnym razem się na spławiczek połapię.
Ale się tu coś pojawiło. Jeszcze ogon śmignął. Nie widziałem, co to było, ale patrzyłem akurat tu, ale powinno kantem kamery to chwycić. Jeszcze cały ogon aż się pojawił. Ciekawe, co za ryba. Spróbuję potem na powtórkę to, powtórce to zobaczyć. <laughs> No ale brania całkowicie ustały. Kurde, szkoda, no nic się nie dzieje. Tu wróciłem na białego, mówię na kukurydzę i z pyka, ale nic. Czasami się coś spławi i to wszystko. Kaplica. Dwa razy widziałem takie cyknięcie lekkie, a tak to całkowicie nic. A szkoda, bo już się dzień kończy. Jeszcze chciałbym coś złowić, bo na tą chwilę dwa karasie. No i lin, lin ładny, ale jedna rybka trochę mało, nie? O, patrzcie, coś na lewym tam. Próbuję, o, znowu się coś wyrzucał. O, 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 wilkołowa, no troszeczkę mocniej, gdzie popuszczasz? <laughs> I mamy rybę. Super. I nie jest to karaś. Oj kurde, walczę jak poprzedni lin. No zobaczcie, a nic nie brało dosłownie. Całkowicie nic się uspokoiło. Ale muruje. Do dna. Gdzie tutaj w te krzaczki. Już kiedyś tak zerwałem kilka ryb. A jednak lin. Kurde, chodź tu. Patrzcie tego, ale ten jaki pomarańczowy. Jest kolejny zielony przyjaciel, jest. <laughs> Uff, super. Patrzcie, każdy inny. Ten ale piękny. No patrzcie, złoty lin. Dosłownie złoty lin. Ale kampa. Złoty lin. Dosłownie on jest złoty, kurde. Ale mówiłem, Akrze jak muruje, ale czerwony robi robotę. Ale ten powinien czterdzieści mieć. No, spokojnie, kolego. Kurde, ale piękne ryby mi się tu udało pohodować, a wpuszczałem je takie malutkie. I nie szło nigdy złapać, zawsze takie drobne brały. Bo są i małe, i duże. O, zobaczcie, jak nie brał, jak już wziął, tak zechlał. Ale patrzcie. No piękny. O, ten czterdzieści będzie miał. Ten powinien czterdziestkę mieć. Zaraz kolegę sprawdzimy. Tu jest przód. Tak jest. Patrzcie. czterdzieści siedem milimetrów. A, pobity. O, pół centa. Większy od tamtego. Piękny linosław. Zielony przyjaciel. No ten nie jest zielony, ten złoty aż. No kurde, ale chwycić go nie idzie. I każdy inny. Nie, że... <laughs> No.
Zobaczcie. Taki piękny lin. To jest coś pięknego. Mega temat, mega. Nic, co, wpuszczamy go do siaty. Jeszcze może jakiś wpadnie. Zobaczcie, jeszcze go widać. Czerwony robi robotę. <laughs> Rzucamy na reda w niezawodną miejscówę. Tam. No troszeczkę ściągło, bardziej bliżej krzaków było, ale dobra, niech będzie. No tam było tak z pół metra, może metr w lewo. Ale one tam mniej więcej i to podobne wszystko tam żeruje ten. Ryba przecież nie stoi w jednym miejscu. Tylko e, w jakimś obrębie sobie tam żeruje, nie? No to jak się rzuci metra obok, nic się nie stanie. Jest, mamy dwa liny, dzisiaj dwa, ostatnio jeden, a dzisiaj dwa. Uuu, mega temat. Jestem mega zadowolony. Takie wędkarstwo to się cieszy, nie? Pojechałem na spławik jednego, przyjechałem na Feddera. O, patrzcie, już coś bierze. Już coś bierze, coś, coś tam ciągu. Przyjechałem na Feddera i na Feddera dwa. No, a największy lin, jaki był wpuszczany, był tam na filmie, też się pojawił z miniaturką lina z bliska. Miał chyba czterdzieści, o, zobaczcie, coś przypyka. czterdzieści jeden miał wpuszczane, był największa szczuka. Więc na pewno na przykład to, ten nie, był, nie mógłby to być, bo tamten miał czterdzieści jeden, temu brakowało trzy milimetry, a on po roku to on powinien być większy, a nie mniejszy, nie? No, więc na pewno jest jeszcze jakaś szczuka większa. Nie licząc tych na przykład, które wpuszczałem kiedyś takie po trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, no na samym początku, one jeszcze czwarty rok pływają. To wstawiam, że niektóre to będą, yy, na przykład ten, co złapałem, może to któryś z tych jest. Nie wiadomo, ciężko to stwierdzić. Zobaczymy. A na białego zobaczcie, nic kurde tam ze środka. Mam jeszcze pomysł, bo skoro i tak już się nic nie dzieje. Ej. Siedzi. Patrzcie to, ale tym razem chyba coś mniejszego. Znowu spod krzaczka. A chciałem ściągnąć i mówię, rzucę tego drugiego też tam. Co mamy? Ale też tak wszystkie do dna idą. <laughs> Linek! Kurde, ale tam armia musi siedzieć. Mały, ale jest. Trzeci lin. <laughs> Oj, dzisiaj linowy dzień. Zobaczcie, półtora godziny łowienia i typowy dzień konia lina, nie? Zobaczcie na reda, co robią. Z opadu. A ten taki koło trzydziestu paru. No. Kurde, odpaliły pod sam koniec, zobaczcie.
No, jak już wszystkie mierzymy, to wszystkie. trzydzieści dwa i pół miał, dobrze widziałem? Kurde, zdążył skoczyć. No kurde, nie lubi miarki. Ale żywiutkie są. trzydzieści dwa. Patrzcie, kolejny linek. O kurde, ale ciężko je utrzymać dosłownie. Gną się. <laughs> No chodź tu spokojnie, kolega, już. Zaprezentuj się i już cię wypuszczam. Patrzcie, tym razem taki, ten już zielony. Dobra, nie przedłużamy. Trzeciego lina do siaty. Jeszcze jeden i by był komplet na P Z W. <laughs> Tak zwany. Więc szybko biorę, zakładam reda i po kolejnego zielonego. Co tu się dzieje naprawdę dzisiaj? Dzień konia lina, ale jestem zaskoczony, mega. A zobaczcie, założyłem trochę większego tego czerwonego. Od razu większa szczuka szczeliła. W sensie nie większa, tylko no nie, nie czekał, nie? Choć ten robak już taki słaby, nie skopmy robaka. Dajemy nowego, żeby się dobrze wił. Nawet nie zdążyłem kamery wyłączyć, sami żeście widzieli. Zarzuciłem i od razu branie. Uuu, mega. Ale ekscytacja jest. Coś pięknego. Uwielbiam liny łapać. Patrzcie, patrzcie na drugim kiju. Kurde, chyba nie ma. Albo żywiec. Nie, chyba coś wisi. Kurde, tak trzymam dziwnie tego kija. Nie, coś tam wisi, ale niedużego. Karaś będzie. Karaś będzie, bo widzę już po walce, że nie ma siły. O. No zawsze coś, zawsze karaś. Nie mogę kamery nawet wyłączyć. <laughs> Bo tak pięknie biorą. Kurde. Dobra, ja se to szybko tu ogarnę. Widzimy się przy kolejnej rybie, żeby się tu nie rozgadywać i też nie przedłużać filmu na siłę. O, zaraz będzie trzeba kończyć. Się szarówka już po małemu robi. Z ciekawostek wam jeszcze coś pokażę. Dostałem ostatnio od kumpla kulki. Kilka paczek. Tam jest chyba z pięć paczek było. Z każdej troszeczkę osupałem. W niektórych była takie... W dwóch paczkach było dno, w jednej takie gdzieś style i dwie... W jednej prawie cała pełna, a druga do, do, ostatnia była praktycznie pełna. No już milimetr co brakował, nie? Patrzcie, różne rodzaje. Tutaj jest bananowa.
Yy, ta tutaj duża to jest róża. Tu jest yy, wanilia Scopex, ta jest jakiś owoc, yy, ta jest yy, owocowa i ta tutaj, yy, ta taka mniejsza brązowa, ta jest yy, porzeczka. No. I wziąłem je tutaj ze sobą z racji tego, że tak trochę będę podrzucał, żeby później wziąć, o patrzcie, ale ryba poszła, yy, żeby później wziąć i widzicie, jak one na przykład biorą, ja bym tak nauczył bardziej może do tych kulek, to później taką piętnastką jakbym łapał, to takie liny na przykład zobaczcie, one na taką kulkę spokojnie pykną. Ale karpie czy amury po prostu mniej będę miał brań tych mniejszych ryb, że jak sobie przyjadę na spławiczek, rzucę ją sobie tak samo tutaj, na przykład tam sobie siądę, czy na przykład tutaj i przy brzegu, tak, za trzcinką na linka, a drugą postawię na środek i będę czekał na większą sztukę. Mówię wam, bierzcie, jak te wszystkie zapachy się tu zmiksowały, to ogień, dym. Zobaczcie to. Kulasy. No i myślę, że wezmę i tam pójdę wrzucić. Tutaj się nic nie dzieje. Kulki. Tak trochę sobie chcę tutaj popodnęcać. W tamtym roku trochę porzucałem i udało się wyciągnąć ładnego karpia cztery osiemset. Amur mi spadł, ale tylko raz byłem na tych kulkach. Więc stwierdziłem, że <clears throat> teraz jak sobie będę przyjeżdżał, to sobie będę po trochu podnęcał. Jak gdzieś tutaj łapię, nie? Ale będę tak ze środka. No. A czy i kulasami tam. Żeby się te karpie trochę ruszyły. Ciekawe, co tam leży. Jakiś papier. Tak na środku, o. Co tak, tak przyjadę przy okazji, to za dużo z ręki będzie. Będę sobie tu podrzucał, żeby się przyzwyczaiły do tych kulek. I myślę, że wtedy będą brały, nie? Mam nadzieję, bynajmniej. W tamtym roku coś to dawało efekty, na razie jest jeszcze chłodno, ale jak tak będę po troszeczku podrzucał, nie wiem, czy trochę za dużo ich nie wziąłem. Bo jeszcze za ciepło nie jest, a już powinny jakieś ryby żerować. Kurde, i się brania chyba skończyły. Był taki moment, szał, widzieliście pod sam koniec, że jeden lin, drugi lin, tutaj karaś, dosłownie branie za branie było. Chyba była pora kolacji. <laughs> No, chyba pora kolacji była dla rybek i, i się skończyła. Poczekam jeszcze z pięć minut, jak nie, to będziemy kończyć imprezę, bo zaraz yy, będzie już gówno co widać, już słabo widać, a na tej kamerze widzę, że tryb nocny jest taki cienkawy i jak już się robi szarówa, to na kamerze jest wrażenie, że jest znacznie później. Już to zauważyłem, ciekawe. <laughs> Zobaczymy, jeszcze kilka minut damy, jak nie, to będziemy kończyć zabawę.
Dobra, myślę, że będziemy kończyć. Czekałem jeszcze z pięć minut i nic się nie działo. Łączę tu światło z telefonu, żeby trochę pomóc. Ogólnie jeszcze w miarę widać, nie jest źle, ale na kamerze już widzę, że ciemno to wygląda. Wezmę tutaj pierw może podpórkę, wykręcę se. Ach, gwint już jest trochę zwalony. Patrzcie, jaka ta głowica krzywa. <laughs> Dobra. Wyciągamy i pora podsumować wyniki. Choć widzieliście praktycznie chyba wszystkie ryby, to i tak zawsze fajnie sobie na koniec zobaczyć je jeszcze raz. I to w grupie. Chodźcie tu koledzy. Jest jeden, drugi, trzeci. Tu jeszcze karasie dwa były, bo jednego żem na początku wypuścił. Jest jeden, tam jest drugi. No i tak to się prezentuje. Zobaczcie, mega temat. Jestem zadowolony z wypadu. Mogę śmiało powiedzieć, że dzisiaj dzień konia na lina, bo jak na marzec trzy sztuki. W sumie półtora godziny łowiłem. To jest mega wynik. Ach, jest. Więc bierzemy rybki, wypuszczamy. Dobra, rybki bierzemy. Już chwycę tak z całą siatką. Jak na tacy. Jak na Wigilię. Kurde, gdzie tu je teraz wypuścił? Tu stromo. Spróbujemy tutaj. Kurde, bo się kiedyś tu wkoszę do tej wody, gdzieś tu pójdę. O, będzie bliżej tej miejscówki, gdzie siedziały. <laughs> No, o tutaj jest taki brzeg, mi się wydaje, że bardziej stabilny. Dobra. Płyńcie rybki. O, jeszcze karaś został. A, jeszcze lina było widać przez chwilę. To tyle ode mnie. Jak widzicie, udało ci się dzisiaj mega połapać, mimo krótkiego okresu. Łapałem może półtora godziny i to jeszcze w tym było trochę rozkładania sprzętu, różnych pierdółek, no i myślę, że wypad mega udany. Dzień konia na lina w marcu, coś pięknego. Uwielbiam łowić liny. W tym roku, tak jak mówiłem, stawiam dużo na lina i się będę tego trzymał. Będę chciał złapać jak najwięcej, jak największych. Ile się uda, zobaczymy. Też w tym roku myślę, że jakieś nocki będą na kanale. Na pewno będzie spławik L E D w nocy. Też będzie.
No i myślę, że jak już te wody trochę tak ruszą, odpalą, to na te dzikie uderzymy. Tam na dzikie liny będzie coś fajnego, coś pięknego. Już teraz w tym tygodniu spróbuję pojechać cokolwiek złapać, choć jeszcze na liny na dzikich wodach no nie stawiam, niestety tam później się ryba budzi. No ale wiem, gdzie tam jakaś płotka, wzdręga, coś tam jest. Może akurat zobaczymy, jak to w kolejności pójdzie. Czy na jednym się uda złapać, jak nie, to pojadę na drugi. Jeśli chcesz wiedzieć, co się wydarzy dalej, to subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Dzięki ekipa, pozdrawiam i widzimy się na kolejnym filmie. Cześć!